Musicie zrozumieć to, że gdyby w Polsce przez ostatnie lata nie było złodziejstwa, nie było tego wszystkiego, że PiS rozkradał na każdym możliwym kroku Polskę, to takie dzieci jak ta piękna mała Kornelia, ten aniołek, który marzy tylko o tym, żeby chodzić, nie musiałyby w cudzysłowie żebrać o pieniądze od ludzi.
Dzień dobry, jestem Kornelia i chciałabym w skrócie opowiedzieć, o czym marzę.
Ja osobiście, jak widzę tragedię tak małego i wspaniałego dziecka, które ma tylko dwa marzenia. Posłuchajcie, jakie marzenia ma Kornelia.
Marzę o tym, żeby chodzić, marzę o tym, żeby śpiewać i tańczyć i mam nadzieję, że to się spełni.
To zastanawiam się, gdzie jest państwo, które w takich sytuacjach powinno ratować dzieci, powinno dawać im nadzieję, dawać im marzenia. Rodzice adopcyjni, rodzice Korneli walczą każdego dnia. Zaznaczam, o rodzice adopcyjni. Walczą o to, żeby to dziecko każdego dnia budziło się z uśmiechem i z nadzieją na to, że pewnego dnia zacznie normalnie chodzić, a nie walczyć. Nie walczyć o to, żeby mogła chociaż namiastkę mieć normalnego życia. Ja osobiście nie dość, że już finansowo pomogłem Korneli, to także każdego razu, kiedy tylko mogę, zachęcam Was do tego, żebyście wspierali. Wejdźcie do góry tutaj w moje bio, tam jest zbiórka, oficjalna zbiórka dla Korneli, a ja Was żegnam z tego jakże pięknego miejsca, czyli Kościoła Pokoju w Świdnicy, kościoła zbudowanego bez jednego gwoździa. To jest cud architektury sprzed kilkuset lat, który dzisiaj pokazuje, że medycyna też może czynić cuda, a dzięki naszemu wsparciu każde 50 zł powoduje, że Kornelia będzie także doświadczała cudu normalnego chodzenia, malowania, życia, a może nawet śpiewania, bo jest to, jak wiecie, jedno z marzeń tego małego aniołka. Proszę Was, wesprzyjcie. W opisie filmu jest link do zbiórki, a także, tak jak powiedziałem, macie tutaj u góry w moim bio, ewentualnie gdzieś w opisie ten link. Klikajcie, wpłacajcie i razem przynieśmy szczęście i uśmiech Korneli.
Serdeczne pozdrowienia.